Cześć wszystkim, z tej strony Kuba, miłośnik wrostów. Zobaczcie na dzisiejszego pacjenta. Będziemy go dzisiaj wyrywać i odpalać. Trochę zzieleniał. Tak to wygląda, to wszystko może wyczyścimy. Patrzcie na dach. O kurczę, ale tu jest grubo. Wszystkiego. Szyba też trzeba będzie przemyć, żeby w ogóle widzieć coś przed nią, żeby wyjechać. Kapcie trzeba będzie podpompować. Ale on jest brudny. Mm. Wszystko trzeba będzie umyć. Tutaj jest powietrze z tyłu. Zobaczymy do środka. O, ale tutaj pajęczyny, elektryka. Kiera zapleśniała trochę. Foteliki. Może to odpali, zobaczymy, trochę popracujemy. Pewnie odpali. Z tyłu foteliki, jakieś materace. Podsufitka ładna. Fotele też ładne, niezniszczone. Tworzymy maskę. Nie wiem, gdzie tu się otwiera maskę. W Mercedesach. Zobaczymy później. Ale zzieleniał. Zobaczymy. O! O, poszło. No, to by trzeba wyczyścić wszystko.
Fajne auto. V dwieście dwadzieścia C D I, czyli dieselek. Nigdy nie miałem Mercedesa. Maskę się otwiera tutaj. <laughs> Taki wielki przycisk, a nie widziałem go. No już mam maskę otwartą. Popatrzcie. Pełno pajęczyn. Płyn do spryskiwaczy jest czyściutki. C D I Mercedes-Benz. Będziemy musieli tutaj sprawdzić olejek, płyn chodzący, filtr powietrza. No to zaczynamy ratowanie wrosta. Fotelik trzeba odsunąć, bo akumulatorek jest pod fotelem. Tutaj mamy. To na razie jeszcze dosunę. Musimy akumulator wziąć. Tu mamy akumulatorek. Bierzemy. I do środka wchodzimy. O! Tutaj fajne foteliki. Tutaj chyba trzeba będzie to oparcie opuścić. O! Tak jest. Przesunąć fotel. Tylko jak to się robi? Nie wiem. To zaraz. No to ten fotel odsuniemy. O, do przodu. Oparcie opuścimy. No i widzicie? Tutaj mamy miejsce na akumulatorek. No tak to wygląda. No i co? I tutaj trzeba go wsadzić, tylko nie za bardzo wiem, jak to się zmieści. Tutaj ten fotel już jest na maksa do przodu. Musimy tutaj coś wykombinować. Ten fotel się wyciąga, czy co? Nie wiem, jak to tu ma wejść. Po chwili zastanowienia udało się akumulatorek wsadzić tutaj, z tej strony, od boku. Widzicie? Tą skrzyneczkę bezpieczników trzeba było zdemontować. Ten plasticzek. Nie tak jak na początku od tyłu tutaj. Tylko tutaj z boku poszło. I akumulatorek jest na miejscu i teraz go tylko trzeba podłączyć. Teraz przenosimy się pod maskę. Posprawdzamy sobie wszystko tak, żeby to odpalić. Wszystkie płyny, oliwkę, filtr powietrza, zobaczymy. Płyn do spryskiwaczy jest pełen zbiornik. Jest zbiorniczek z płynem hamulcowym, zobaczymy. Coś jest. Coś tam jest.
Tutaj mamy płyn do wspomagania. O! Popatrzmy. Jest, nawet czerwoniutki. Teraz co? Sprawdzimy sobie płyn chłodzący. Tu jest zbiorniczek wyrównawczy. Mamy coś tutaj? Uch, suchutko. Trzeba będzie dolać. Tutaj nie mogę otworzyć wlewu oleju, ale sprawdzimy olej. Czy coś jest? Patrzymy, patrzymy. Jest olej. W połowie, ładnie. To dobrze. Fajnie. No to co? Trzeba dolać wody destylowanej najlepiej. I teraz sprawdzić, jak wygląda filtr powietrza. No i możemy spróbować odpalić to cudo. Zobaczcie, jak to wygląda. No trochę zardzewiały jest, brudny, ale jakby się wyczyściło. Jeszcze będzie fajne auto. Zobaczcie, otworzyłem obudowę filtra powietrza. I co? I filterek nawet czyściutki. Tutaj trochę syfu jest. Trochę przedmucham. I składam z powrotem. Dolałem tutaj wody destylowanej do zbiorniczka od chłodnicy. No i co? Będziemy próbowali odpalić to. No to próbujemy odpalić Mercedesika. Filtr powietrza sprawdzony, oliwka sprawdzona. Woda destylowana nalana do zbiorniczka wyrównawczego. No i co? Wsiadamy. Próbujemy odpalić. Ale fajna kiera, tylko kurde. Zapleśniała. Kluczyki. Stacyjka i co? O, pojawiły się kontrolki akumulatora, S R S. Nie wiem, taka oponka, nie wiem, czy to jest. Awaryjne działają. Klakson nie działa, pewnie jak odpalę. I co, tu mamy tyle przycisków. Co? Jest, jest na park. Jest na park. Fashion. No dobra, to co? Próbujemy. Tylko nie wiem, czy jest paliwo. Trochę się strzałka uniosła. Dobra, próbujemy, co?
O, odpalił. Haha. Słyszeliście? A teraz już nie chcę. O, ale się zadymiło. Dobra, nie męczę go. Udało się. Chodzi. Widzicie to? Perełka ożyła. Silniczek chodzi. Ładnie sobie cyka. Dałem trochę gazu, żeby się rozchodził. Nie wiem, ile to stało, pewnie z dziesięć lat. Tłumik dziurawy. <laughs> Paliwka trochę jest. Klima low. <laughs> Teraz trzeba będzie tym ruszyć. Kiera ciężko chodzi? Nie, forma jest. Fajnie. Trochę roboty i auto odpalone, ładnie chodzi. Zobaczcie. O, obrotomierz działa. Wszystko działa. O, klakson działa. Biegi chodzą. I co? I jedzie. Właśnie pompuję kółeczko. Zobaczcie, podnosi się. Tutaj taki kompresorek głośny. Ale idzie do góry. Na oponie idzie. Tutaj muszę napompować. Tutaj może mniej. Ale się podnosi. O, widać.
Jedzie po pięciu latach. Mercedesik po pięciu lat stania pod krzaczkiem. Trzeba trochę oczyścić i będzie można na myjnię jechać. O, zobaczcie. Troszkę tutaj. Popatrzcie, co jest na dachu. Drzwi zamkniemy. Zobaczcie za kierownicą czego jestem. Mercedesik stał pięć lat. I cyk, jedziemy sobie. Szyba brudna, nic nie widać. Jedziemy właśnie na myjnię. Tłumik urwany, dlatego tak głośno chodzi. O. Pięknie, co? Tak się prezentuje po umyciu.
To już wszystko w tym odcinku. Napiszcie, czy Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego, cześć!